Jestem dziś w jednym z najstarszych miasteczek Lubelszczyzny, nazywanym miastem historii. Miejsce to kojarzone jest z postacią sławnego cadyka i ostatnią bitwą kampanii wrześniowej. Można tutaj podziwiać piękny, klasycystyczny pałac i kościół, multimedialne muzeum historyczne i przepiękną naturę. Zapraszam do Kocka. Kock otrzymał prawa miejskie w 1417 roku, ale udokumentowana historia tego miejsca zaczyna się w wieku X. Początkowo miasto znajdowało się w rękach biskupów płockich, następnie trafiło do robiącego karierę na królewskim dworze magnackiego rodu Firlejów, który dbał o jego rozwój i wielokulturowość. O, napisany jest żabieniec lancetowaty, a spotykam pana. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
Muzeum Historii Kocka, ale nie tylko historii, bo także pokazujące okoliczną przyrodę.
Tak, pierwsza sala jest poświęcona prehistorii tych terenów, ale też walorom przyrodniczym Kocka, które są nie byle jakie, nie banalne.
O tym porozmawiamy za chwilę, ale chciałbym dowiedzieć się o tej historii lokowania miasta. 1417 rok, Kock otrzymuje prawa miejskie na prawie magdeburskim. Co to w praktyce oznacza?
Tajemnica podstawowa to była wolność gospodarcza, czyli ustalenie dni handlowych. Wytyczono rynek, on był w głównym punkcie miasta, przy świątyni, przy budynku, dziś powiedzielibyśmy ratusza, wtedy to był po prostu dom, w którym urzędował wójt. Cotygodniowe targi, ale także dwa targi w Wielkie Święta. Kock otrzymał takie prawa właśnie z rąk króla Władysława Jagiełły na ręce biskupów płockich, którzy wtedy byli właścicielami miasteczka. Targ w Boże Ciało i targ w święto Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny.
Dzisiejszy układ przestrzenny miasta wygląda trochę inaczej niż wtedy, kiedy miasto było lokowane, bo po Firlejach zasłużonych dla rozwoju nastali Wielopolscy, a potem Sapiehowie. I właśnie Anna z Sapiehów Jabłonowska miała ogromne zasługi dla rozwoju miasta.
Księżna Anna, tak, właściwie wymieniamy ją nie jako przedstawicielkę rodu, tylko jako właścicielkę Kocka i Siemiatycz.
Osobę w XVIII wieku znaną w całej Europie, ale nie znaną dlatego, że była znana, tylko znaną dlatego, że była wspaniałą gospodynią, wizjonerką, kobietą naukowcem, no można powiedzieć typ ówczesnej feministki. Układ Kocka, który do dzisiaj funkcjonuje, to właściwie w większości jej zasługa. Czyli wytyczenie nowego rynku. Rynek jest ogromny, mieści się przy nim świątynia, był ratusz, który już niestety nie istnieje. Tam koncentrowało się życie miasteczka. Ale księżna Anna to nie tylko układ ulic, który do dziś obowiązuje, ale też mnóstwo dokumentów, listów, które po niej zostały. Była autorką ustaw powszechnych dla dóbr moich rządców, takiego dzieła ośmiotomowego, które no, do dziś jest czytane, podziwiane i powolutku, myślę, że dzięki naszemu muzeum także, ta postać przebija się do powszechnej świadomości.
Multimedialne Muzeum Historii Kocka opowiada o tych terenach już od neolitu, a ta opowieść kończy się na II wojnie światowej?
Nawet później, bo czasy PRL-u, żołnierze wyklęci, to są ostatnie opowieści, które nasze muzeum oferuje. Przechodząc z sali do sali, w drzwiach mijamy 150-200 lat, znajdujemy się w innym Kocku, w innych czasach.
No i wspomniana przez nas natura i przyroda, która otacza miasto.
Tak, tutaj w tej pierwszej sali jest luneta przyrodnika, można sobie zobaczyć te rzadsze gatunki, ale kiedy wyjdziemy z muzeum, mamy do dyspozycji ścieżki rowerowe, ścieżki przyrodnicze. Czekamy tylko na piękną pogodę i można ruszyć.
Nie byłoby Kocka bez księżnej Anny Jabłonowskiej. To jej nowoczesnemu podejściu i reformatorskiej odwadze miasto zawdzięcza swój rozwój, zarówno w architekturze, jak i życiu społeczno-politycznym. Madame de Baver, tak mówili na nią konfederaci barscy, dla których była swoistą przywódczynią. Początkowo w tym miejscu znajdował się zamek obronny wybudowany przez Firlejów, magnackich właścicieli Kocka w pierwszej połowie XVI wieku. Później został przebudowany według stylu klasycystycznego dla księżnej Anny Jabłonowskiej. Przebudowę ukończono w 1780 roku. Architektem był osławiony w tamtych czasach Szymon Bogumił Cuk, nobilitowany przez Stanisława Augusta Poniatowskiego, autor wielu budowli klasycystycznych w Polsce. Dzisiaj pałac pełni funkcję domu pomocy społecznej, ale za czasów panowania księżnej Anny był centrum kulturalnym rozsławionym na całą Polskę i Europę.
Księżna Anna Jabłonowska, postać niezwykła jak na swoje czasy, charyzmatyczna, świetnie wykształcona, z bardzo otwartym umysłem. Myślę, że odważna, bo wkroczyła śmiało w świat zdominowany wówczas przez mężczyzn.
Tak, to jest postać niezwykła. Jeden z naukowców XIX-wiecznych już, Józef Rostafiński, napisał kiedyś, że jeżeli doczekamy się badań nad kulturą, to dwie postaci kobiece zasługują na monografię. Bona i zaraz po niej jako Polka księżna Anna Jabłonowska, właśnie jako taka postać niezwykła, zapisująca się dosyć wyraźnie nie tylko w XVIII wieku, ale ogólnie w historii kultury polskiej.
Czym się tak zasłużyła? Co robiła?
Czym się nie zasłużyła? <laughs> To była kobieta, która sięgała zainteresowaniami wśród wielu dziedzin. Jej największym zainteresowaniem i umiłowaniem była natura, przyroda, ogrodnictwo, a wręcz rolnictwo, leśnictwo, wszystko, co się z tym wiązało i o czym też wspominała w wydawanych przez siebie pracach, między innymi w ustawach dla dóbr moich rządców, które zostały wydane w jej prywatnej drukarni w Siemiatyczach, a potem wznowione w drukarni warszawskiej, cieszyły się dużym zainteresowaniem, między innymi wśród szlachty. Ale też była znana jako kolekcjonerka. Jej gabinet historii naturalnej w Siemiatyczach przyciągał wiele osób zainteresowanych nie tylko z Polski, ale z całej Europy. Praktycznie od jakiej dziedziny byśmy nie zaczęli, na jakiej nie skończyli, to byśmy znaleźli jakieś powiązania z księżną Anną Jabłonowską.
Mówi się, że miała swój udział przy tworzeniu Konstytucji 3 maja.
Tak, ale bardziej była znana jako uczestniczka, a wręcz inicjatorka Konfederacji Barskiej. Była też znana właśnie organizując spotkania konfederatów barskich pod kryptonimem Madame de Barré.
Wspierała ich finansowo.
Tak, wspierała finansowo, ale też uczestniczyła w spotkaniach, organizowała je w swoich dobrach w Kocku i w Kukizowie.
Stoimy przed Pałacem Jabłonowskich, bo ten gmach, jak i kościół w Kocku są tutaj dzięki księżnej Jabłonowskiej.
Tak, dzisiaj właśnie Kocki Pałac jest to najbardziej rozpoznawalny obiekt tego miasta, wizytówka wręcz tego miasta, a zawdzięczamy go właśnie księżnej Jabłonowskiej. A w latach 70. XVIII wieku przeprowadziła tutaj totalną zmianę w mieście, zmianę urbanistyczną. Miasto zostało zaplanowane, zaprojektowane od nowa i tą zmianę twardą ręką wprowadziła.
Kolejną imponującą budowlą, którą Kock zawdzięcza księżnej Annie Jabłonowskiej, jest wybudowany w 1782 roku klasycystyczny kościół parafialny pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Podobnie jak w przypadku pałacu, projektantem był znakomity architekt Szymon Bogumił Cuk.
Najbardziej znanym z XVI-wiecznych właścicieli Kocka był Jan Firlej, marszałek wielki koronny, wojewoda krakowski. Firlej przyjął kalwinizm, był też aktywnym działaczem reformacji i wymógł na Henryku Walezym ogłoszenie tolerancji dla różnowierców. Firlejowie zmienili w 1555 roku ówcześnie istniejący kościół na zbór kalwiński. Świątynię udało się odzyskać katolikom dopiero po 100 latach. Na pamiątkę tego wydarzenia mieszczanie Koccy zbudowali pomnik świętej Heleny. Była to matka Konstantyna, która miała odnaleźć krzyż, na którym ukrzyżowano Jezusa Chrystusa. Dlatego pomnik przedstawia świętą Helenę z krzyżem, symbolizując odzyskanie kościoła dla katolików. Kościoły zazwyczaj wznoszono na planie krzyża łacińskiego, ale kościół parafialny w Kocku jest pod tym względem szczególny.
Tak, Kościół Kocki jest szczególny pod tym względem, ponieważ został zbudowany w formie prostokątu. W ogóle Kościół Kocki był w swojej historii przebudowywany trzykrotnie. Pierwszy raz za czasów Firlejów, drugi raz przebudowy dokonała księżna Anna Jabłonowska wraz z ówczesnym proboszczem księdzem prałatem Wincentym Jezierskim i trzecią swą przebudowę Kościół Kocki przechodził na przełomie XIX i XX wieku.
Ale to, co dzisiaj oglądamy, to jest wynik odbudowy, bo po II wojnie kościół został zniszczony?
Nie, przebudowy kościoła, natomiast po II wojnie światowej Kościół Kocki został, tak jak pan powiedział, faktycznie odbudowywany, ponieważ Niemcy 3 października 1939 roku podczas toczonych tutaj bitew z generałem Franciszkiem Kleebergiem ostrzelali kościół, dach i wieżyczka zapaliła się, cały ten dach runął do środka, kościół uległ praktycznie kompletnemu zniszczeniu, zostały tylko ściany nośne.
Przebudowy.
W archiwum parafialnym znajdują się zdjęcia, które dokumentują właśnie to zniszczenie kościoła.
My znajdujemy się w muzeum parafialnym, które opowiada o wielokulturowości tych ziem. Tutaj rzeczywiście pod tym względem było spore bogactwo. XV wiek to w zasadzie dominacja Kalwinów.
Tak, zasada cuius regio eius religio, XV wiek, XVI to dominacja tutaj Firlejów.
A czy w muzeum znajdują się jakieś artefakty z tego okresu?
Mamy oryginalne karty z Biblii Brzeskiej, czyli tego tłumaczenia protestanckiego Pisma Świętego. Mamy reprint postylli Mikołaja Reja. Mamy naczynie liturgiczne do picia wina mszalnego.
Kolejną taką religią znaczącą, o dużych wpływach na tym terenie był judaizm. Mówi się nawet o takim hasydyzmie kockim. To szczególny odłam, co to było?
W ogóle hasydyzm kocki jest takim unikatowym odłamem religii judaistycznej. W 1829 roku przybył do Kocka Menachem Mendel Morgenstern. On tutaj właśnie założył taki oddolny ruch hasycki, potęgujący, że tak powiem, taki walor duchowy tej religii, a nie tylko taką suchą literę przestrzegania prawa. Początkowo niezbyt był tutaj przyjęty mile.
No podobno jak wjeżdżał do miasta, to rzucano w niego kamieniami.
Tak, właśnie, ale tak mu się to spodobało, że postanowił się tutaj osadzić, osiąść i założył tutaj swoją dynastię hasycką, która istniała aż do II wojny światowej.
To jest Rabinówka, jeden z najstarszych drewnianych budynków w Kocku z charakterystyczną wieloboczną wieżyczką. Został wybudowany w drugiej połowie XIX wieku. W międzywojniu mieszkali tutaj Izrael Leib i Józef Morgenstern, prawnukowie najsłynniejszego cadyka z Kocka, Menachema Mendla Morgensterna. Znajdujemy się przy domu, w którym mieszkali prawnukowie cadyka z Kocka, Menachema Mendela Morgensterna. I pani też mieszkała w tym domu przez długi czas.
Tak. Mieszkałam z rodzicami i z siostrą przez 17 lat, od roku 1960 do 1977.
Co to była za postać?
To była postać wyjątkowa. Urodził się w Biłgoraju jako syn biednego szklarza. W roku 1829 przybył do Kocka razem ze swoim dworem i stwierdził, że Kock jest odpowiednim miejscem na zamieszkanie tutaj i założenie dworu. I tak też się stało. Cadyk Menachem Mendel Morgenstern był człowiekiem bardzo mądrym, był charyzmatyczny. Przyjeżdżały do niego pielgrzymki z różnych odległych krańców, nawet Europy. Był autorem wielu ciekawych myśli, które zapisali jego uczniowie. Na przykład, chciałbym, żebyś nie grzeszył. Nie dlatego, że jest to zakazane, ale dlatego, że nie masz na to czasu. Druga myśl, gdzie mieszka Bóg, gdziekolwiek go wpuścisz. I tę mądrą myśl cadyka cytował w latach 60. ubiegłego wieku w kościele podczas homilii ksiądz Władysław Pogonowski.
W Kocku upamiętniono generała Franciszka Kleeberga, który do ostatniej chwili bronił niepodległości Polski w 1939 roku. Walczył, gdy inni się poddali lub uciekli. W centrum miasta stoi z kolei pomnik przypominający o wydarzeniach z roku 1920. Bitwa Warszawska 1920 roku, czyli powszechnie znany cud nad Wisłą, to znane wydarzenie. Natomiast mało kto wie, że tuż przed tą bitwą Piłsudski przyjechał do Kocka.
Piłsudski był w Kocku według lokalnych oczywiście źródeł 14 sierpnia 1920 roku na kockiej plebanii. Spotkał się z grupą oficerów, żeby omówić najważniejsze zagadnienia kontruderzenia z Nadwieprza. Był też w Firleju, niedaleko Kocka. Oczywiście ta informacja, którą posiadam, nie jest potwierdzona do końca w źródłach. Ona się ukazała w okresie dwudziestolecia międzywojennego w kockiej gazecie, w Życiu Kocka.
A jakie znaczenie to kontruderzenie miało dla samej bitwy?
Bez kontruderzenia z Nadwieprza nie byłoby cudu nad Wisłą. Prawda jest taka, że Józef Piłsudski zagrał wabank. Te 4 dywizje piechoty, jedna dywizja kawalerii zadecydowały o tym, że milionowa armia sowiecka Wycofała się spod Warszawy. Gdyby Piłsudski nie zagrał wabank, to bolszewicy spod Zamościa podeszliby tutaj na linię Wieprza i mogliby przekroczyć Wisłę i okrążyć Warszawę od zachodu. Gdyby bolszewicy wiedzieli, że mamy tylko 4 dywizje piechoty, wcale by się nie wycofali. Nie byłoby wolnej Polski, nie byłoby cudu nad Wisłą.
W jaki sposób to kontruderzenie z Nadwieprza i to zwycięstwo można połączyć z generałem Kleebergiem?
Pułkownik Franciszek Kleeberg jako młody oficer bardzo mocno zaznaczył się w trakcie wojny polsko-bolszewickiej. Służąc pod rozkazami generała Tadeusza Rozwadowskiego w trakcie obrony Lwowa, był znanym oficerem i kiedy ważyły się losy państwa polskiego tutaj na polach pod Warszawą i tutaj w okolicach Kocka, został zaangażowany do pracy w sztabie generalnym Wojska Polskiego. Tadeusz Rozwadowski, który opracowywał plany bitwy z marszałkiem Piłsudskim, znał pułkownika Kleeberga i cenił jego umiejętności. I Kleeberg prawdopodobnie, częściowo przynajmniej, brał udział w opracowywaniu planów kontruderzenia z nad Wieprza.
Znajduje się w Woli Gułowskiej, położonej niedaleko Kocka, wsi leżącej w dolinie rzeki Czarnej. To między innymi tutaj żołnierze Samodzielnej Grupy Operacyjnej Polesie walczyli od 3 do 5 października 1939 roku w ostatnim etapie bitwy pod Kockiem. Rzadko się zdarza, że budynek jest pomnikiem, a pomnik budynkiem jednocześnie. Tutaj mamy z tym do czynienia.
No właśnie nie wiem, czy rzadko, ale tutaj rzeczywiście mamy z tym do czynienia. Cały nasz Dom Kultury jest pomnikiem postawionym generałowi Kleebergowi i jego żołnierzom. Został otwarty w 1989 roku i od początku było zamysłem, że będzie to właśnie pomnik czynu bojowego Kleeberczyków. Nawet nie samego generała Kleeberga, nie pomnik bitwy, ale właśnie pomnik czynu bojowego Kleeberczyków. I do dzisiaj ta bitwa, pamięć o żołnierzach, o generale jest wśród mieszkańców naprawdę żywa i to absolutnie nie jest frazes propagandowy.
To Muzeum Czynu Bojowego <clears throat> przyciąga turystów. No jest to wydarzenie w polskiej historii bardzo ważne, i tak jak sama postać generała Kleeberga.
Oczywiście jest to, o czym niestety nie wszyscy ciągle wiedzą i pamiętają. Jest to ostatnia bitwa kampanii wrześniowej, czyli jest to ostatnia bitwa w czasie wojny obronnej 1939 roku, stoczona przez regularne wojsko polskie, nie walki partyzanckie, tylko walki toczone przez regularne wojsko polskie, ale jest to ostatnia bitwa kampanii wrześniowej. A no, sam generał Kleeberg to świetny strateg, świetny dowódca, Ale też, co wynika również ze wspomnień jego żołnierzy, po prostu porządny człowiek.
Niezwykle charyzmatyczny, przypuszczam.
Bardzo. Samo utworzenie samodzielnej grupy operacyjnej Polesie, która przecież była takim zbitkiem z jednostek, które już wcześniej brały udział w walkach, z jednostek zapasowych różnych formacji, to jest w dużej mierze zasługa generała Kleeberga. I to, że on te kilkanaście tysięcy wojska był w stanie zgromadzić i tak świetnie nią dowodzić, to jest zasługa generała Kleeberga, więc świetnie wykształcony, ale właśnie mający to coś, co mu pozwalało dokonać to, czego dokonał, ale też zostać zapamiętanym.
Co możemy zobaczyć w Muzeum Czynu Bojowego Kleeberczyków?
Są to pamiątki tutaj po bitwie stoczonej na tych terenach. My ciągle mówimy o niej bitwa pod Kockiem. Oczywiście to jest pewne skrócenie i trzeba o tym pamiętać, bo bitwa pod Kockiem tak naprawdę toczyła się na terenie kilkudziesięciu miejscowości, między innymi tutaj naszej Woli Gułowskiej. W Woli Gułowskiej takie najważniejsze walki toczone były o kościół, tutaj naprzeciwko nas i niedaleko jest cmentarz. Jako takie, powiedzmy, miejsca umocnione. One rzeczywiście były dużo ważniejsze. I eksponaty, które mamy tutaj w muzeum, to są przede wszystkim pamiątki znalezione przez ludzi i przyniesione przez ludzi. To będzie oczywiście broń, to będą różnego rodzaju elementy wyposażenia, zarówno ludzkiego, jak i konnego, dlatego że w samodzielnej grupie operacyjnej Polesie była również kawaleria, więc to będą elementy uprzęży, siodła, tak jak widzimy, mundury. Troszeczkę też mamy dokumentów, no z tym, że dokumenty to już są raczej przekazywane po wojnie przez rodziny, czy zdjęcia, to też są przekazywane po wojnie przez rodziny. No i też takie rzeczy jakby pokazujące, czy pozwalające widzowi wyobrazić sobie pewne rzeczy. Ale tak jak mówię, to są rzeczy znalezione przez mieszkańców, wygrzebane z rzek, znalezione w lasach, czasami na strychach, bo to czasem też były własne pamiątki, które gdzieś tam się ukrywało i potem one trafiły do nas.
W herbie Kocka możemy zauważyć rybę. Związane jest to z wieloletnią tradycją hodowli ryb na tych terenach, kultywowaną zresztą do dziś. W dolinie rzeki Czarnej występują liczne stawy, a w nich znajdziemy takie gatunki ryb jak karpie, tołpygi, amury, sandacze, sumy, liny czy szczupaki. Po śmierci księżnej Anny Jabłonowskiej Kock trafił w ręce spadkobierców i w XIX wieku został wykupiony przez hrabię Żółtowskiego, który przybył z Wielkopolski. Wprowadził na tych terenach bardziej wydajną i wyższą kulturę rolną z Wielkopolski. Zapoczątkował m.in. rozbudowę stawów oraz hodowlę ryb. Rodzina Żółtowskich mieszkała w Kocku do 1944 roku, ale stawy i tradycje hodowlane trwają do dziś.
Kock zadziwia. Małe miasto, a z jakże ciekawą historią. To tu możemy odkrywać losy rodu Firlejów oraz wielkiej reformatorki Anny Jabłonowskiej czy generała Kleeberga, dowodzącego ostatnią bitwą kampanii wrześniowej. Każda z tych wyjątkowych osób stworzyła kawałek historii Kocka i miała wpływ na losy całego kraju.